Turek kropka net kropka p l. Relacja.
Szybko! Tata na nas czeka! Szybko tramwaj nam ucieka! Szybko, szybko, bez hałasu! Szybko, szybko, nie mam czasu! Szybko, szybko! A ja chciałabym przez kałużę iść z godzinę. Albo dłużej. Trzy godziny lizać lody, gapić się na samochody.
W minioną sobotę szesnastego maja w Miejskim Domu Kultury odbyła się prezentacja teatrów dziecięcych Turkolandia, podczas której przedstawiono siedem spektaklów konkursowych.
To nawet nie widać. Popatrzyły do góry, co zobaczyły? Chmury. A!
Pierwsze miejsce zdobył Teatr Szpilka ze Szkoły Podstawowej numer jeden za spektakl Królewna Śnieżka i pięciu krasnoludków. Drugie miejsce spektaklem Spóźniony Słowik wywalczył Teatr Szpilka Mini, a trzecie za Aniołki w klatce otrzymał Teatr Fantazjana ze Szkoły Podstawowej i Gminnego Ośrodka Kultury w Zagórowie. Zespoły teatralne Fuks oraz Iskierka, a także aktorki Michalina Chłodnicka i Kornelia Szymkowska otrzymały wyróżnienia.
Gołębie górą! Koty za płoty! Gołębie górą! Koty za płoty! Kto? Nie. Ska. Cze. Ten. Nie. Go.
Zawsze ja! Jakby Ania nie mogła.
Boicie się kota?
Co on powiedział?
Że boimy się kota.
Żartujesz?
Tylko zapytałem, bo ja się boję.
Martyna, co robimy?
Mścimy Julkę.
Tak, mścimy!
Płacze pani Słowikowa w gniazdku na paski. Bo... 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 Bo pan Słowik przed dziewiątą miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma. A tu już po jedenastej i Słowika nie ma. I Słowika nie ma, nie ma.
Najwięcej informacji, najwięcej ogłoszeń, najwięcej rozrywki. Turek kropka net kropka p l, numer jeden w Turku i powiecie.